Cześć freakowi maniacy, interesują Was freak fighty? Jesteście na bieżąco z najgorętszymi dymami i zaskakującymi zwrotami akcji? Dajcie znać w komentarzach, szukamy osoby do researchu, żeby dostarczać Wam najświeższe informacje ze świata freaków jeszcze szybciej. Dziś mamy dla Was prawdziwą petardę newsów, które rozgrzały sieć do czerwoności. Zaczynamy od dymu, który rozpalił środowisko freak fightów. Mateusz Don Diego Kubiszyn i Mirosław Okniński, doświadczony trener i były zawodnik M M A, starli się w bezpardonowej wymianie zdań, która odbiła się szerokim echem w internecie. Okniński publicznie skrytykował organizację walk Fame M M A. Don Diego, czując się zaatakowany, postanowił odpowiedzieć, stając w obronie całego środowiska. Padły naprawdę mocne słowa. Okniński rzucił: niektóre gwiazdy Fame to życiowy nieudacznik, którym płaci się tylko za kabaret. Don Diego nie pozostał dłużny, ripostując: zniżę się do twojego poziomu tylko po to, żeby pokazać ci, jak nisko stoisz. Twój życiorys to pasmo porażek. Czy ten werbalny dym przerodzi się w prawdziwą walkę? Okniński rzucił wyzwanie. Chcesz pogadać? Spotkajmy się w klatce. Don Diego odniósł się do wieku rywala, mówiąc: nie biję dzieci ani emerytów. Czy to koniec sporu? Czy to dopiero początek czegoś większego? Czas pokaże. A skoro mowa o sytuacjach, które wymykają się spod kontroli, przenieśmy się do innego incydentu, który obnażył pewne granice. Taazy po raz kolejny pokazał, że przegrywa w starciu z rzeczywistością. Tym razem sprawy zaszły o krok za daleko, a efektem było szybkie wyprowadzenie ze strefy przez ochronę.
To jest bardzo zły pomysł to, co zrobiłeś. To trzeba ją na po całości wymienić. Bo ona się tutaj, jak tu wymienisz, to ona się tu złamie.
Nie było taryfy ulgowej, nie było miejsca na negocjacje. Widzimy, że to już nie tylko emocje z klatki czy streamowe prowokacje, ale realne konsekwencje prób obejścia zasad.
Kurwa, ale wkurwiony. Ale się wkurwiony ochroniarz, kurwa. Mógłby się nie wpierdalać, ale był wkurwiony, kurwa.
Internauci skomentowali to krótko, wyjaśniony jak pet. Jedni chwalą chłopaków z ochrony za szybką i zdecydowaną reakcję, inni krytykują Taazego za jego zachowanie. Ta sytuacja dobitnie pokazuje, że spinki streamowe i uliczne prowokacje zaczynają wymykać się spod kontroli i przynoszą konkretne, nie zawsze przyjemne skutki. Przechodzimy do gorącego tematu, który elektryzuje fanów Prime M M A już od jakiegoś czasu. Wygląda na to, że Kasjusz, Don Kasjo Życiński, nie wystąpi na Prime Show M M A trzynaście. Decyzja ta jest bezpośrednim skutkiem trwającego konfliktu z federacją, a w szczególności z Pawłem Jóźwiakiem, a teraz dodatkowo dołączył się również Tomasz Bezrąk. O co dokładnie poszło? Kasjo nie gryzł się w język, wylewając gorzkie słowa w kierunku szefa federacji, cytując: i Bezrąkowi widzę się odkleja na tych live'ach na TikToku, a ja nienawidzę fałszywych ludzi. Na screenach z Instagrama Kasjo widać, że używa naprawdę mocnego języka, oskarżając Bezrąka o manipulację, cytując obsranie zbroi oraz obłudę. Zapowiadał też udostępnienie kompromitujących treści, jeżeli sytuacja będzie tego wymagać. Co na to federacja? Według wpisu prezesa Prime Kasjo nadal formalnie jest pod umową, a organizacja spodziewa się jego udziału w konferencji lub gali, mimo medialnego sporu. Czy konflikt zostanie zażegnany? Czy może będziemy świadkami kolejnych spięć? Będziemy to dla Was śledzić, natomiast nie zapowiada się, by ten konflikt uległ wygaszeniu, a gala coraz bliżej. A teraz coś Zupełnie z innej beczki. Popek, znany z ekstremalnych tatuaży, gałek ocznych, twarzy, ostrych napisów, przechodzi radykalną metamorfozę. Raper usuwa część swoich rysunków w warszawskim studiu, a cały proces jest dokumentowany przez jego współpracownika. Popek przyznaje, że zabieg jest potwornie bolesny. Wyraźnie doskwiera mu dyskomfort, co widać na nagraniu. Dlaczego Popek to robi? Zdradza, że żałuje niektórych decyzji, szczególnie tych podjętych pod wpływem. Chce odzyskać naturalny wygląd i zostawić przy sobie tylko jeden tatuaż, który coś dla niego znaczy. To duży zwrot wizerunkowy od ekstremalnego monster looku do bardziej stanowczego wizerunku. Czas pokaże, czy zakończy proces i jak to wpłynie na jego markę, czy to nowy Popek, czy tylko chwilowa zmiana. Sekcja komentarzy należy do Was. Od metamorfoz przechodzimy do kuchni. Tak, dobrze słyszycie. Denis Bad Boy Załęcki wziął udział w programie kulinarnym Fame M M A, pokazując, że dymy mogą dziać się nie tylko w oktagonie, ale i w kuchni. W jednym momencie poczuł się jak gwiazda i wprost skrytykował prowadzącego, nazywając go zwykłym pracownikiem i zachowując się z wyraźnym lekceważeniem.
Skaczę intelektem.
Ty nie podkręcaj sobie.
Skaczesz intelektem.
Nie podkręcaj sobie, bo jesteś zwykłym pracownikiem, kurwa. Jesteś żo żołnierzem.
Dobrze, a ty co tutaj robisz?
To nie pierwszy raz, kiedy Denis pokazuje, że odbija mu palma. Już wcześniej dawał sygnały, że uważa się za centralną postać całego show. Teraz to tylko potwierdził. Reakcje fanów były mieszane. Jedni uważają, że przesadził, inni twierdzą, że jego pokora zniknęła. Jedno jest pewne, wizerunkowo wyszedł na minus. A skoro mowa o kulinarnej zadymie, to kucharz w programie Fame miał naprawdę ciężki dzień, bo Denis Załęcki nie był jedynym, który postanowił go zaatakować. Do akcji wkroczył również cesarz Najman. Tak, dobrze słyszycie.
Ty kurwa.
Kurwa, wiedziałem.
Kurwo jebana szmato, ci wyjebie zaraz zęby, ty kurwa szmato.
Wiedziałem.
Zajebana.
Podczas kulinarnego programu szef Marcin Najman znów na pierwszych stronach, ale tym razem nie w oktagonie, tylko w kuchni. Jajecznica w ruch, próba kopnięcia kucharza i interwencja ochrony. Co tam się wydarzyło? Podczas nagrania specjalnego odcinka Fame dwadzieścia sześć doszło do ostrej konfrontacji między Marcinem Najmanem a szefem kuchni programu. Poszło o jajka. Dosłownie. Kucharz zarzucił Najmanowi, że wykorzystuje dodatkowe składniki niezgodnie z regulaminem. L-testosteron miał użyć produktów na lewo i nie uiścić za nie opłaty. W odpowiedzi na słowne uwagi kucharza Najman nie wytrzymał, rzucił w niego patelnią z jajecznicą, po czym próbował kopnąć go w stylu dobrze znanym z konferencji freakfightowych. Na szczęście ochrona zareagowała błyskawicznie i zapobiegła eskalacji.
Co z waszym deserem?
Chuj cię obchodzi.
Ale, ale pytać się możesz.
Zapytać się może.
Żeby było jeszcze ciekawiej, do akcji wkroczył Denis Załęcki, który oblał kucharza wodą. Kucharz miał naprawdę pod górkę. Nagranie z incydentu błyskawicznie trafiło do internetu i wywołało lawinę komentarzy. Jedni mówią, powe show dla freaków, inni przesadził. To już nie śmieszy. Na oficjalnych profilach Fame M M A i Prime Show komentarze nie milkną, a atmosfera przed galami robi się naprawdę gorąca. Przypomnijmy, Najman już dwunastego lipca ma zawalczyć na Fame dwadzieścia sześć. Tymczasem mamy kolejny incydent, który pokazuje, że freak fight to nie tylko sport. Na koniec coś, co elektryzuje wszystkich fanów Fame M M A. Złoty turniej leci cały czas na pełnej. Do wygrania aż milion złotych i to w czystym złocie, o czym pewnie już doskonale wiecie. Ale największe emocje dopiero przed nami. Kto przejdzie przez drabinkę i sięgnie po wszystko? Macie już swojego faworyta? Bo tu każdy może zaskoczyć. Czy Marcin Najman przesadził? Czy to tylko kolejny element medialnego show przed galą Fame dwadzieścia sześć? To waszym zdaniem sięgnie po milion w złotym turnieju Fame? Dajcie znać w komentarzach, zostawcie suba i łapkę w górę, jeśli chcecie więcej newsów ze świata freak fightów. A my widzimy się w kolejnym odcinku.